Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'cika wraz z Mrocznym i Bambikiem.
Cześć.
Nie ma.
Nie no dobra, z Mrocznym i z Filipem. Nie bądźmy niemili dla naszego kolegi Filipa, a.k.a.
<clears throat>
Bambika. Filip.
Mówię, że za tydzień będę miał skilla już. Bo mnie denerwujecie, tak.
Ta?
Aha.
O, dobra, będzie miał skina za tydzień, to już nie będzie Bambikiem.
Ale Bambik to stan ducha.
Nie tylko. Można być Bambikiem fizycznym,
Weźcie, że tam nie będzie żadnej tej żadnej helki ani nic.
można być Bambikiem według wyglądu i według tego umiejętności.
Nie, tu będzie helka, będzie helka, będzie helka, będzie helka, tu będzie.
Ale my lecimy na przyjemny
Gdzie?
Zobaczyliście.
park.
To, aha, chciałem.
A, jednak tak, zapomniałem,
No chyba, że lecimy na słone strzechy, bo tam typy poleciały.
że przecież helek nie ma na tym trybie.
Dawać tu. O nie, tu też są typy, ale rozwalimy ich. Biorę domek, który nie został zajęty.
Szczerze to trochę mi zmyliliście tym znacznikiem tutaj.
Na słone strzechy.
Panowie, przepraszam was, bo tu są typy i zepsułem, ale dobra.
Ja spieprzam, za przeproszeniem, bo niestety, ale ustawiłeś w tym miejscu, w tamtym miejscu ustawiłeś dużo, na taki fajny znacznik i teraz
Rozwalimy ich. My jesteśmy... Aha, bo Mroczny, ty jesteś w tym domku, tak? A już się do ataku przygotowywałem, dobra.
Ja wolę.
Dobra, trzeba najpierw zebrać te.
Ty. To już nie byłem ja.
Tak?
No.
Typy, typy, typy.
Typy, typy, typy.
nie wiem, ja broni nie mam, ja w ogóle zaraz umrę, to ja czuję.
Już jest powalony, uważaj na koniec.
Bo ja nie mam broni ani...
Zabiłem go.
Dobra. To teraz pilnuj, bo mogą tu przyjść po kartę odrodzenia dla niego.
No wiem.
Podnieście go, a tak zapomniałem, nie podnieście go.
Kogo mamy podnieść?
Jakbyście go tak jakby zebrali, moglibyście mu zabrać tą kartę.
Aha, chodzi ci o tę kartę, dobra.
O, pompka.
Dawaj tego, raszujemy.
Ale ja mam pompkę, taką 5 naboi mam.
Tylko tyle masz?
Dobra, tam są typy, tam są typy, tam jest typ.
No.
Leży. Oje, jeszcze dwóch jest. Nie marnuj nabojów, uważaj, bądź be careful.
No wow.
Ale trafiłem w wszystkie.
To dobrze. Zeszli na dół?
Bambik, dawaj, strzelaj! O, Bambik! Powaliłeś, brawo.
Obydwu?
Nie, jednego, ja drugiego powaliłem.
Okej, to już wszyscy leżą.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tak?
Jeszcze jeden.
Kurde. Weź tam, on jest za rogiem.
Tam jest, za rogiem. Dawaj go. GG.
Dobrze.
Dawaj, podnieś mnie.
Podnieś na pierwszą ona. Na pierwszą ona podnieś.
Widzisz?
Powinienem był nas Mogłem nas obudować, ale już dobra.
Respekt.
Dobra, nieważne.
Ta zielona pompa dla mnie jest.
Bierz ją.
Bylibyśmy tym na widoku zbytnio.
Ja mam pompkę.
Znaczy teraz jesteśmy po prostu odkryci, to o to chodzi.
O, to ta.
Dam wam po apteczce, bo mam 3.
Ja mam apteczkę, mam apteczkę.
Aha, to Szymon, chcesz apteczkę? A tam masz, dobra.
Mam. To chodźmy tutaj się, nie wiem, tutaj.
Czekajcie, ja biorę to duże jak coś.
GG.
Tą dużą tą potkę.
O.
Tą potkę biorę dużą.
Co to była za akcja?
Okej, ale mam stresa. Schodzi mi ciśnienie powoli. Uff. No, mocne to było.
A my w strefie jesteśmy.
A no jesteśmy.
No.
Która jest lepsza pompa? Ja wolę tę automatyczną, bo z niej umiem strzelać.
Ja tą taktyczną wezmę.
Dobra, wymigaliśmy się. Piękna gra.
Ładnie, ładnie.
Kto wy?
Filip, nie strzelaj.
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja. Przez przypadek strzeliłem.
Nie strzelaj, bo zwrócisz na nas uwagę.
Po raz piąty?
Ej!
Dobra.
Tak.
Nie wiem, czy tutaj nie ma jakichś tajnych...
Sprawdźmy to.
Tu w którymś z tych domków był bunkier.
O ile dalej jest.
Był.
Może jest.
Ale się zmył.
Może jest. W tym bodajże.
Nie sądzę.
Nie ma.
Nie ma?
Znaczy w tym nie ma.
Ale nie, ja mówię o tym, tutaj biegnę do tego, co był bunkier.
A, to nie wiem, nie wiem.
Nie ma. Chyba że jest zabudowany.
Dawaj, wal.
To jest tam. Tu jest ten zrzut.
Nie ma.
Nie ma?
Bo to było na poprzedniej mapie, no to może, ale jest ta sama lokacja, nie?
Ej, to jest rzut, to jest rzut.
Gdzie? Dawać do niego. Uwaga, bo ktoś go pewnie bierze już.
No to ja słyszę.
To ja go biorę. Na razie w niego strzelam.
Filip, nie... No dobra.
By szybciej spadł.
No co szybciej spadł.
Dobra, w sumie to tak. No dzięki temu w sumie widzą, że zajęte. Czy to spadło na dom?
No.
Czy za dom?
Tak.
Nie.
O nie, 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 nie.
Beka z was.
Coś wartościowego? Jump pad.
O, już ukradł wszystko.
Kto wziął jump pada?
Ja mam.
Filip.
A weź daj.
Po co?
No bo ja się z tym umiem fajnie obsłużyć.
O Boże. To jest mała miksturka, ja wziąłem dużą przypadkowo.
Dobra, wezmę to. Dobra. Dobra, ładnie, można by się przemieścić. Chociaż mamy strefę, poczekajmy, aż się pomniejszy.
To chodźmy do jakiegoś domku.
Chodź do niebieskiego.
O kurde bele, normalnie ja cię kręcę.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Teraz piszemy na zdrowie.
<laughs> Piszcie na zdrowie. Cheers, nie wiem, czy to się liczy do... Chyba nie, ale piszcie.
Stacja była przeszukana.
Ja to przeszukałem.
Okej.
Ja mam 19 poziom, a wy macie po pierwszym dalej. Beka z was.
Co?
Ja nie mam pierwszego poziomu. Ja mam 17.
Ja mam szósty.
Nie piszę, masz pierwszy poziom, nie wiem dlaczego.
No u mnie też pisze, że masz Szymon pierwszy, ale ja mam na przykład 19, więc to po prostu.
To ja mam siódmy.
Znaczy ja mam 17. Filip ma 19.
No to ja mam siódmy.
Okej.
Jak ty, Filip, zebrałeś taki wysoki poziom w ogóle?
Wiem, że se grałem.
Aha.
Grałem wtedy, jak Szymon się obraził na mnie, bo grałem w Fortnite'a.
Rąbaniec. A to jest poziom konta na sezonie?
Ja to grałem.
I tak szybko by wlatywały? Aha.
Ja w to gram 20 minut i mam już, znaczy no 2 godziny już gram w to i mam 7 poziom.
Siódmy. No nie wiem, jak to działa, ale no okej.
Bo jesteśmy w środku strefy, tak na serio, aktualnie, więc...
Okej, mam full wszystkich tych matsów już.
My jesteśmy... Typy chyba.
Gdzie?
Coś tutaj. Jak mi się wydawało.
Jest typ?
Jakby ktoś przebiegał, tak?
Nie, nie ma nikogo.
Może by się wydawało tylko. Tam jest łódka jakby coś, więc no. O, tu jest zamek!
Chodźcie znaleźć jakąś lepszą miejscówkę, dawać do zamku.
Chodźcie na to jest, nie, to nie jest zamek, to jest ta agencja.
No forcik taki.
Agencja, więc chodźmy na agencję.
No.
No.
Tam są boty, więc no.
Macie snajperkę?
Nie.
Nie, ale możemy teraz mieć.
Bo taki snajper tu jest.
W forcie są różne takie fajne rzeczy, tylko tam są boty, więc nie wiem, czy chcę iść do botów.
Strzelbę wyciągnij.
Ja idę.
W sensie trzeba iść tak, żeby nas nie zauważyły.
Strzelbę. Strzelbę. Strzelaj.
Szczelbę.
Strzelaj.
Szczelbę.
Strzelaj w nich.
I chodźcie, szukamy jakiegoś tego. O, mamy strefę. Na strzechach byśmy mieli jej środek, ale dobra.
Strzelaj.
Gdzie tu jest to do przebierania się?
Kurchan, strzelaj.
Szczelam. Dobra, nie strzelaj do botów. Macie gdzieś to do przebierania się tutaj?
Powinno być. Na kucaku chodźcie. Nie, tutaj jest ten.
Nie widzę tu tego.
Powinno być, bo tutaj jest skrzynka, więc powinno być.
Powinno być gdzieś z boku, tak mi się zdaje.
Uważajcie na kamerę.
Bo w tej miejscówce chyba akurat żeśmy byli, Filip.
No, byliśmy w tej miejscówce, bo już przecież nas
Jak ktoś chce niebieskiego tego skara, to tutaj jest z tłumikiem.
No to ja tego wezmę.
To chodź do mnie.
Kurde, nie, to jest skanowanie, to nie.
Dobra, tu chyba nikogo nie ma.
To jest chyba botów, tu już nie ma botów prawie.
Bier.
Jestem u góry.
Jakiś jeden był.
Oła!
To do nas?
Typy, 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 tak, typy, oła. Padłem.
O fuck, dawaj do niego.
Z góry strzela, z góry strzela, z góry, z wieży.
Z góry?
Z wieży strzela, z samej góry.
Typy, za tą, za tą, za tą, za tą, za tą, typ, za tą, typ, za tą, typ. Uważaj, idę za wami. Dobra, super.
O fuck.
O nie, no, serio?
No, dwóch ich było. Trzech.
Nie. Nie no, nie zauważył mnie.
Ty dawaj.
No, uciekaj.
Nie ugrałem.
To ma uciekać.
Aj, szkoda.
A, on nie ma.
Ale taka troszeczkę...
Ale on jest z rakietnicy zaczął strzelać.
No powiem wam, że troszeczkę degustująca porażka.
Dobra.
Bardzo nam poszło słabiutko.
No ja w ogóle nie mogę się bronić. Więc wiesz. Bo zaczęli do mnie napierdzielać z rakietnicy.
No i powiem wam, widzowie, że ja teraz mam dylemat, bo przegraliśmy frajersko, ale za to akcja na początku była tak świetna, że nie wiem, czy to wstawić, więc jeżeli to wstawiłem, to znaczy, że to wstawiłem, a jeśli nie, no to nieważne, bo się nie dowiecie. Także na razie i pa pa!
Hello.